Siemano ziomale! Mam do was szybkie pytanie. Jaką mieliście taką najbardziej wstydliwą sytuację w szkole? Z racji tego, że jako uczniowie spędzamy w niej większą część naszego życia, to jest naprawdę masa różnych cringe'owych sytuacji, które mogą się nam w niej przydarzyć. A oto są najgorsze z nich. Obejrzyjcie ten film do końca i napiszcie w komentarzu, ile z tych sytuacji doświadczyliście sami. No to teraz napiszcie w komentarzu, kto z was ma dobrego cela. A kto ma tragicznego, tak jak na przykład ja. Wyobraźcie sobie moment na WF-ie, gdy powinniśmy wykazać się swoimi umiejętnościami strzelania i trafiania na przykład do bramki, a tymczasem nie robimy tego absolutnie i kompromitujemy się na oczach całej klasy w trakcie lekcji WF-u. Ha, mam! Borys!
No kurde, co robisz?
Borys!
Marek!
Borys, łap!
Marek, lecisz! Dawaj, Marek!
Dawaj, Borys, rzucaj!
Borys! Borys, tylko traf!
Tylko traf!
Dawaj, Borys!
Traf, bo przegramy przez ciebie!
Lecisz!
Dawaj!
Ja kurde!
Ja! Boże, jak mogłeś tego nie trafić?
Borys, no! Jak zwykle nie trafił.
Ja...
A few moments later.
Marek!
Jest! Dobra, dawajcie!
No kurde, no zabrał mi tą piłkę!
Borys! Łap!
Marek, dawaj! O, Borys! No nie, no znowu Borys, on nie trafi!
Rzucaj, Borys! Tylko tym razem traf!
Dobra, teraz Borys, no masz trafić niego, on nie trafi.
Dawaj, bo przegramy, stary, przez ciebie!
Borys!
Ja!
Jezu, jak zwykle!
Borys! Ale ty jesteś słaby!
Co ty rzucać nie potrafisz?
No przegraliśmy przez niego!
Boże!
Inna bardzo wstydliwa sytuacja związana z garderobą. Wyobraźcie sobie, że ktoś z naszej klasy dla żartów lub złośliwie rozpina nam któryś element naszego ubrania. No i tym samym przysparza nam ogromną dawkę wstydu. Wiesz co, Maryśka, ja nie chcę ci nic mówić, ale moim zdaniem Borówka w ogóle nie potrafi nas uczyć matmy.
No.
Ja nie wiem, jak my egzamin napiszemy. Do tej samej sceny.
Ej, to rozwalę i nagle...
Tak.
Ej, patrzcie na Marka!
Jak my egzamin napiszemy.
Marek, ej! Cicho, cicho, cicho. Ej, patrzcie, patrzcie.
Marek, co ty robisz? Marek, weź sobie, co ty robisz? To teraz przyznawać się, kto z was przynajmniej raz w życiu był u dyrektora. Ja byłam, tak, przeskrobałam coś, ale nie powiem wam co, albo powiem na 3000 łapek w górę pod tym filmem. No ale ten moment, kiedy zostajemy wezwani do dyrektora na forum całej klasy, a potem jeszcze u tego dyrektora zastajemy swoich rodziców, jest naprawdę mocno wstydliwy. Patrzymy na pierwszy obrazek. Dzień dobry. Cześć Bożenko. Cześć Bogusia. Czy jest u ciebie w klasie Paweł Lufa? Tak, jest Pawełek. Paweł Lufa jest w tym momencie pilnie proszony do pani dyrektor.
Paweł! Masz chyba przewalone.
Co? A co się stało? Ale co ja zrobiłem? Dopuścił się bardzo poważnego wykroczenia. Chodzi o akcję w kiblu, w szkolnej toalecie dzisiaj. Jest wezwany do pani dyrektor, jest bardzo zła i przyjechali jego rodzice. Dlatego zapraszam, Pawełku, ze mną. Paweł Lufa! W tym momencie do pani dyrektor!
Powodzenia.
Dowiesz się wszystkiego na miejscu. Chodź, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, Paweł Lufa.
Mama?
Pawełku, ja mam nadzieję, że ty wiesz, w jakiej sprawie ja cię wezwałam.
Ale co ja zrobiłem?
Dzisiaj, po pierwszej lekcji w toalecie męskiej na pierwszym piętrze została wysadzona muszla klozetowa.
Ale...
Paweł, coś ty zrobił! Wasza grupa chłopaków puszczała zimne ognie w toalecie.
Ale to nie tak, to Marek mnie podpuścił, to był Marka pomysł.
Przyznaj się do wszystkiego! Absolutnie nielegalnie. Wysadziliście toaletę i wszyscy twoi koledzy zgodnie twierdzą, że to ty przyczyniłeś się do wysadzenia i podpaliłeś. Paweł, ja ci tyle razy mówiłam!
Ale ja tylko podpaliłem i wcale się nic nie wysadziło. No może kawałek odpadł, ale działa dalej.
Ojciec się tak zdenerwował, że wyleciał z roboty i zaraz tu będzie. Zaczekamy na twojego tatę i zaraz wszystko wyjaśnimy.
Co?
Zostanie sporządzony protokół. Usiądź proszę.
Yeah.
To teraz napiszcie w komentarzu imię osoby, z którą zazwyczaj pracujecie w grupie. Niestety czasem zdarzają się osoby, które nie mają kogoś takiego, z kim mogą współpracować i gdy trzeba się dobrać w pary albo w zespoły, takie osoby zostają same. Naprawdę mega wstydliwa sytuacja i nikt z nas nie chciałby być na miejscu takiego kogoś.
Cisza!
Dzisiaj jest 8 lekcji.
Teraz przejdziemy do omawiania budowy i trybu życia ślimaków nagich.
Nienawidzę czwartku. To najgorszy dzień.
I w tym celu teraz
W ogóle taki plan nam ułożyli.
Ale bym
Fajny.
dla odmiany zrobimy pracę w grupach.
poszedł.
Proszę się dobrać w zespoły.
Ej, będziesz ze mną?
To razem robimy, nie? No tak, wiadomo.
No dobrze, będziemy razem robić.
Po 2, 3,
Ej, jak będziemy znowu robić pracę w grupach, to
Ej!
maksymalnie 4
Ola,
będziemy razem, co nie?
osoby.
będziesz ze mną?
Proszę, macie chwilę, ja zaraz
No jasne.
Kasia, chodź do mnie.
sprawdzę, czy wszyscy się dobrali.
Ej, Paweł, robimy razem?
Hej, będziemy razem? Ej, Marysia została bez pary.
Dobrze, kochani, czy każdy ma zespół swój?
Ona zawsze zostaje bez pary, bo ona nie ma żadnej przyjaciółki.
Kto został bez grupy? Ja nie mam grupy.
I koleżanek też nie ma w sumie.
Marysiu, ty nie masz swojego zespołu?
Biedna Marysia. Ona zawsze sama zostaje.
Dobrze, to gdzieś tutaj dodamy do kogoś, przyporządkujemy.
Ja bym na jej miejscu się w ogóle przepisała.
Kochani, kto przyjmie Marysię do zespołu? Brak chętnych? Dobrze, Marysiu, to tutaj do chłopaków pójdziesz, proszę bardzo.
Co ta Maryśka? No nie!
Do nas!
Proszę pani!
Cisza, nie dyskutujcie! Proszę przyjąć koleżankę do zespołu.
Ja.
Zaraz powiem, o co chodzi. Hej, chłopaki.
Robić z dziewczyną.
W tym momencie dajcie znać, jak bardzo jesteście zżyci ze swoją klasą i ogólnie jak wasza klasa jest zintegrowana ze sobą. No bo czasem bywa tak, że nie jesteśmy zbytnio zintegrowani z klasą, nie mamy zbyt wielu znajomych w niej i jeszcze gorzej, gdy jesteśmy jedyną osobą, która nie jest zintegrowana. I właśnie to wychodzi podczas imprezy, na którą wszyscy są zaproszeni. Wszyscy oprócz nas.
Jezu, ta impreza w sobotę. No, było grubo. To były najlepsze urodziny, na jakich byłam. Ala zawsze robi fajne imprezy, ale ta była naprawdę najlepsza. Ja się super bawiłam. W sumie w większości nie pamiętam, ale i tak było dobrze. <laughs> Ej, w sumie chyba cała nasza klasa była, co nie? Wszyscy byli. Właśnie, cała nasza klasa była. A nie, Kosy nie było. A, rzeczywiście, Kosy nie było.
Jaka impreza?
Ej, właśnie! Bo przecież Adamski jako jedyny nie był na tej imprezie u Ali w sobotę. <laughs> Oj, Kosa, żałuj. Wiele cię ominęło. No, gadamy o imprezie Ali, o jej urodzinach, które były w sobotę.
Ale jak to? Ja nic nie wiedziałem. Ja nie dostałem zaproszenia.
Bo w sumie wszyscy byli zaproszeni, tylko chyba ty nie byłeś.
No.
W sumie szkoda, że cię Ala nie zaprosiła. Nawet nie wiedziałeś w ogóle nic o tych urodzinach. Chyba jako jedyny z klasy nie byłeś. Słabo trochę. Super było. Żałuj. No. Co tam się działo? <laughs> Biedny Kosa. Czy macie w swojej klasie osobę, która wypycha sobie stanik albo używa push-upów? Umówmy się, zdarzają się takie osoby i właśnie dla nich największą dawką wstydu i cringe'u jest moment zdemaskowania tego.
Boże, mam nadzieję, że dzisiaj znowu nie będziemy grać w tego zbijaka.
Ćwiczycie dzisiaj, dziewczyny?
Myśmy zrobili coś ciekawego raz, a nie.
Jak dużo ludzi dzisiaj ćwiczy w ogóle, wow!
Ej, zobaczcie na Martynę.
Patrzcie na Martynę. Martyna?
Martyna, co ty robisz?
A co ty masz? Ej! Co ty masz w staniku?
Co jest? Ej, zobaczcie!
Chusteczki! Ej, dziewczyny, patrzcie, co Martyna miała w staniku! Ty sobie wypychasz stanik? Serio?
Ja, żenada.
Nie, to nie tak! I tak ci to nic nie da.
Martynka!
Bardzo krępujący i nieprzyjemny moment jest wtedy, gdy chcemy bardzo pojechać na wycieczkę klasową, ale nie pojedziemy, ponieważ nasza rodzina nie może sobie na to finansowo pozwolić. I wtedy chcemy utrzymać to w tajemnicy, ale czasem się nie da. Co się dzieje?
Mamo, bo ja będę mieć wycieczkę szkolną za miesiąc, na 3 dni.
Znowu wycieczka. A ile kosztuje?
No, 380 złotych.
Nie ma opcji, Wiolu. My mieliśmy w tym roku tyle wydatków. Ja ledwo wiążę koniec z końcem. Nie mam, po prostu nie mam.
Okej.
Later.
Dobrze, kochani, ja teraz zbiorę od was pieniążki za wycieczkę. Czy wszyscy jadą?
Ej, jedziesz na wycieczkę? <laughs> Ja też jadę.
Tak, jedziemy!
Jedziesz też?
Super będzie.
A ktoś nie jedzie?
Ja też jadę.
Kto nie jedzie?
To będzie super wycieczka.
Ja nie jadę. Wiolu, czemu nie jedziesz na
Wszyscy jedziemy.
Ej, Wiola, czemu nie
wycieczkę?
Wiola nie jedzie?
jedziesz?
Ja nie mogę powiedzieć.
A czemu Wiola nie jedzie?
Jeżeli
Cała klasa jedzie?
Ej, czemu Wiola nie jedzie?
chodzi o to samo, co wcześniej, to ja spróbuję załatwić u pani dyrektor jakieś dofinansowanie, dobrze?
Ej, Wiola nie jedzie.
Porozmawiamy po lekcji. Dobrze, to ja teraz się przejdę i zbiorę pieniążki.
Wiola, czemu nie jedziesz?
Ej, ona chyba nie ma
Ej, Wiola, ale to czemu ty nie jedziesz?
A czemu ona
pieniędzy.
Bo moja mama się
nie jedzie?
O nie!
nie zgadza. A to nie tak, że twoja mama
Ej, bo Wiola nie
Kurde.
po prostu nie ma kasy?
ma kasy.
Nie, to nie
Nauczycielka ją
Ej, Wiola nie
tak.
zdradziła.
ma hajsu na wycieczkę.
Ej, Wiola nie ma kasy na wycieczkę.
Ja. Wiola nie ma hajsu.
Pojechać na wycieczkę, bo nie ma hajsu.
Biedna Wiola.
Czy na przykład mieliście kiedyś tak, że będąc przy tablicy, Zorientowaliście się oczywiście już po fakcie, że wystawała wam na przykład metka albo jakaś część garderoby, na przykład stanik czy nawet majtki.
Ale kochani, ja was proszę o ciszę. Prosiłam was wczoraj, żebyście poćwiczyli sobie pierwiastki i dzisiaj będziemy rozwiązywać sobie przy tablicy zadania. Tutaj przygotowałam wam pierwsze przykłady i może do pierwszego przykładu przyjdzie nam...
Ej, a zrobiłaś tą charakterystykę postaci? No zrobiłam.
O, Wiola Karaluch.
Ja? A jaką postać opisałaś?
Proszę bardzo, zapraszam do tablicy. No chodź, chodź.
Wybrałam sobie postać Cyca, bo w sumie on tam najwięcej było opisów, więc...
No nie bój się, proszę bardzo. I pierwsze równanie.
Ej, patrz na Wiolę. Co jej tam wystaje?
Cisza. Nie przeszkadzamy koleżance.
Ej, patrzcie na Wiolę.
No śmiało, Wiolu, co się tak wahasz?
Ale co jej? Ej, wyszło jej Wiola, fajne majtki.
Wiola, ale ja was proszę o ciszę, dlaczego się śmiejecie? Cisza!
Ja, ale wstyd.
Kochani, ale co się dzieje?
Za krótkie sobie spodnie wzięła.
Wiolu, ale dokąd to?
Dajcie znać, ziomale, które i ile z tych sytuacji przydarzyły się wam samym. Oraz możecie podzielić się w komentarzu swoją najbardziej wstydliwą historią, która wydarzyła się w szkole. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę.